Filmuj to, filmuj jego reakcję. Zamknij oczy. Zamknij oczy. Nie, nie. Cubase.
No, widziałem.
Kurde! Nie podglądaj! Ale widziałeś w środku? Ale stary, zobacz.
Reguluję, ej.
No ale zobacz. Patrz.
Nie się da.
Widzieliście coś takiego, chłopaki? To jest, poczekaj, poczekaj. To jest, to jest jeden program.
Wow. O!
To nie jest jeden.
Znaczy, no to nie jest jeden program, ale to jest je, jakby pakiet, nie?
Pakiet.
Mówiąc jeden program, zrobiłeś większe wrażenie.
Proszę?
Mówiąc jeden program, zrobiłeś większe wrażenie.
To jest jeden program! Tyle płytek. Yy, potrzebuję na miejsc, na dysku sto dziesięć giga.
Co?
sto dziesięć giga potrzebuję na dysku. To są właśnie te brzmienia poschizowane, które ja lubię.